O czym się nie rozmawia w rodzinie. Kiedy miałem czternaście lat, sprzątaliśmy z tatą jego stół warsztatowy. Znalazłem coś, co uznałem za stopiony kawałek metalu zawinięty w szmatkę. Zapytałem go, co to jest, a on powiedział coś w stylu: wow, nie sądziłem, że to jeszcze mam. Powiedział mi, że pewnego dnia, kiedy skończę osiemnaście lat, powie mi, co to naprawdę jest. Przez cztery lata ta rzecz zaprzątała moje myśli. Zakradałem się do garażu podczas rodzinnych grilli, w bożonarodzeniowe poranki, w przypadkowe popołudnia, tylko po to, żeby wpatrywać się w ten zawinięty przedmiot w skrzynce z narzędziami taty. Szmatka była stara i poplamiona. Czasami ją podnosiłem, czując jej ciężar, próbując zgadnąć, co mogłoby wymagać objawienia na osiemnaste urodziny. Moi znajomi myśleli, że zwariowałem. Po prostu rozpakuj to, kiedy go nie ma w domu, mówili. Ale coś w tonie taty tamtego dnia mnie powstrzymało. Próbowałem wszystkiego, żeby go złamać. Przekupstwo, wzbudzanie poczucia winy, targowanie się. Co jeśli będę miał same piątki? Co jeśli coś ci się stanie, zanim skończę osiemnaście lat? Nic nie działało. On tylko patrzył na mnie tym samym obojętnym wzrokiem i mówił, kiedy skończysz osiemnaście lat, synu. Ta tajemnica doprowadzała mnie do szaleństwa. Leżałem bezsennie, wymyślając skomplikowane teorie, każda bardziej dramatyczna od poprzedniej. Wujek Mike był kiedyś wspólnikiem taty i jego najlepszym przyjacielem. Mała firma budowlana zawsze śmiała się na rodzinnych spotkaniach. Mike był jak drugi ojciec. Uczył mnie futbolu, przemycał dodatkowy deser, kiedy mama nie patrzyła. A potem, kiedy miałem osiem lat, Mike po prostu zniknął. Bez pożegnania, bez wyjaśnienia. Kiedy pytałem, mama dziwnie patrzyła i zmieniała temat. Tata mamrotał coś o przeprowadzce Mike'a do Arizony. Nasz dom zmienił się po wyjeździe Mike'a. Tata zaczął zamykać garaż na noc. Denerwował się, gdy ktoś pukał do drzwi. Mama znajdowała go gapiącego się przez okno kuchenne o trzeciej nad ranem, obserwującego ulicę. Myśleli, że nie zauważyłem, ale dzieci wszystko wychwytują. Mijały lata. Żadnych kartek świątecznych, żadnych telefonów, jakby zniknął. Ale czasami przyłapywałam tatę wpatrującego się w ich stare wspólne zdjęcia. Rankiem po moich osiemnastych urodzinach przyparłam go do muru w kuchni. Dziś jest ten dzień, tato. Drżącymi rękami odstawił kawę. Jesteś pewien, że chcesz wiedzieć? Są rzeczy, które raz poznasz, nie da się odzwyczaić? Skinęłam głową z bijącym sercem. Zniknął w garażu i wrócił z tym znajomym pakunkiem. Siedzieliśmy przy kuchennym stole, a on powoli zaczął go rozpakowywać. Jego ręce drżały. Chodzi o Majka, powiedział cicho, wyjaśniając, dlaczego tak naprawdę zniknął. Płótno opadło, odsłaniając coś poszarpanego i poskręcanego. Mi i Mike'owi dobrze szło w interesach, ale Mike zaczął być chciwy, zgarniając pieniądze z ogłoszeń o pracę, zawyżając ceny klientom. Kryłam go, myśląc, że się ogarnie. Głos taty cichł. Pewnej nocy Mike pojawił się tu kompletnie pijany, z dzikim wzrokiem. Twoja mama właśnie położyła cię spać na górze. Żądał, żebym podpisał swoją połowę firmy. Gapiłem się na poskręcany metal. Powiedziałem mu, że jest pijany i musi odejść. Wtedy wyciągnął łom z kieszeni kurtki. Powiedział, że jeśli nie podpiszę, dopilnuje, żebym już nigdy nie mógł prowadzić żadnego biznesu. Tata podniósł zmiażdżony kawałek metalu. Zamachnął się na moją głowę. Uchyliłem się i łom uderzył w kuchenny blat. Walczyliśmy. Udało mi się mu go wyrwać, ale on nie przestawał. Jego głos się załamał. Groził, że zrobi krzywdę tobie i twojej matce. Więc kiedy rzucił się na mnie kolejny raz, uderzyłem go tylko raz, ale upadł mocno. Pokój zawirował. Tato, sprawdziłem puls. Nic. Majka nie było. Trzęsły mi się ręce. Zadzwoniłem do twojego wujka Tomiego o trzeciej nad ranem. Przyszedł bez zadawania pytań. W tym tygodniu zaczynał się duży projekt komercyjny. Tata spojrzał prosto na mnie. Mike stał się częścią fundamentów Best Buy na Miller Road. Powiedzieliśmy wszystkim, że przeprowadził się do Arizony.